WHO studzi optymizm. Pandem WHO ostrzega. Pandemia koronawirusa się przeciągnie. Światowa Organizacja Zdrowia WHO twierdzi, że pandemia COVID będzie trwać rok dłużej, niż jest to konieczne, ponieważ biedniejsze kraje nie mają dostępu do szczepionek. Dr Bruce Aylward, starszy doradca dyrektora generalnego WHO, powiedział, że pandemia koronawirusa może z łatwością przeciągnąć się głęboko w 2022 rok. Powodem jest brak szczepionek w biedniejszych regionach świata. Darowizny dla biedniejszych regionów. Dr Aylward zaapelował do bogatych krajów o zrezygnowanie z miejsc w kolejce po szczepionki, aby firmy farmaceutyczne mogły traktować priorytetowo kraje o najniższych dochodach. Dodał, że bogate kraje muszą zrobić bilans swoich zobowiązań w zakresie darowizn, do których zobowiązały się na szczytach takich jak G7. Wielka Brytania dostarczyła dotychczas potrzebującym krajom ponad 10 milionów szczepionek. Zobowiązał się w sumie do dostarczenia 100 milionów. Musimy to przyspieszyć, mogę powiedzieć, że nie jesteśmy na dobrej drodze. Naprawdę musimy to przyspieszyć, bo inaczej pandemia potrwa rok dłużej, niż jest to konieczne, powiedział dr Aylward. Organizacja The People's Vaccine opublikowała nowe dane sugerujące, że tylko 1 na 7 dawek obiecanych przez firmy farmaceutyczne i bogate kraje faktycznie dociera do miejsc docelowych w biedniejszych regionach.